Au revoir. Chcę. Już w ulic gwarze czuję ból. Za miasta chcę wyjść próg, gdzie księżyc marzy pośród pól u brzegu starych strug. Tam, poprzez chwiejny sosen las, dostrzegę domu świateł blask. Chcę poczuć wiatr, co chłodzi twarz, z odległych frunąc wzgórz polami koniczyny, aż na skraj pogodnych mórz i słyszeć huk spienionych grzyw bijących o skalisty klif. Blichtr mierzi mnie salonów wzlot, chcę odejść w ciemną noc ogrodu, gdzie zieleni splot i białych lilii moc zaczerpnę wonnych mroków łyk, ich przyjaźń cenię tak jak nikt. Chcę słuchać głosu dżdżu, gdy mży wiosennych jego mów. Chcę słuchać, kiedy ciało drży przyjemnych, dawnych słów, by śnieg wiśniowych płatków spadł i bielą okrył cały sad. Na sen chcę czasu, bo gdy śnię, wstrzymuję pośpiech, lęk, trąbienie wrzaski zmienić chcę na drozda nocny dźwięk. I na zabawę chętkę mam, dziś wracać chcę do domu sam. Walter Blight, Zuzanna Baker. Niektóre fragmenty tego wiersza potrafię zrozumieć, ale przede wszystkim jest to, jak mawia droga pani doktorowa, wytwór wyobraźni. Walter nie spędził większej ilości czasu w jakimkolwiek mieście w okresie, gdy powstał ten wiersz. Był przecież wtedy ledwie nastolatkiem. A Lowbridge miastem nazwać nie można. Nigdy nie zapomnę nocy, gdy uciekł od doktora Parkera i wracał do domu po ciemku 6 mil. Poza tym jestem pewna, że ani ogród tutaj, ani ten w wymarzonym domku nie był plątaniną zieleni. Kwiaty wiśni wydają się bielsze niż zwykle tego roku. Jakże Walter je kochał, szczególnie te dziko rosnące w Dolinie Tęczy. Ale właściwie Walter kochał wszystko, co piękne. Zuzanno, mawiał do mnie, świat jest pełen piękna. Był zbyt młody, by wiedzieć, że to nie do końca prawda, ale przyznaję, że parę pięknych rzeczy na tym świecie jest. Jutro muszę wyrwać chwasty z rabatki fiołków. Zawsze robiliśmy to razem. Spójrz na te ich osobliwe oblicza, Zuzanno, mówił. Nie wiem, co miał na myśli, ale rzeczywiście fiołki mają twarze i tego się będę trzymać. Pielgrzym. Wiatr lekko powiał z nad wzgórza i deszcz nadciąga z zachodu.
Ja na wędrówkę wyruszam, spragniony wielkiej przygody. I pójdę wśród zjaw i czarów, słuchany i urzeczony, chmury odpłyną daleko, gwiazdy zabłyszczą zdziwione. Księżyc zabłyśnie nieduży niczym na dziecka obrazku. Łagodnie rozświetli niebo i brzozy obleje blaskiem. Ja swoje kroki skieruję ku lasom nieznanym i ciemnym, gdzie kurz pokrył moje marzenia i śmierci mrok spłynął tajemny. I wiosna będzie już moja, i lato gorące i słotne, jesienne wieczory przy winie i biała zimowa samotność. Tu drzew mnie korony otulą, gałęzie ochronią jak straże, a tam, gdzie wydm ciągną się grzbiety, wiatr ostry poczuję na twarzy. Nie biegnąc, nie stając po drodze, tak pójdę daleko przed siebie, wpatrzony łagodnie w oblicze mej gwiazdy, wskazówki na niebie. Walter Blythe, Diana Blythe napisał to tuż przed wybuchem wojny. Dr Gilbert Blythe, dziecko piszące o swych dawnych marzeniach. Ania Blythe. To chyba jedyny moment, kiedy możemy o nich mówić. Potem, gdy jesteśmy starsi, wspominanie dawnych pragnień przesycone jest goryczą. Zuzanna Baker zdecydowanym tonem. Pani i pan doktor nigdy się nie zestarzeją, droga pani doktorowo. Ania Blythe wzdychając. Czasem czuję się stara, nawet starsza niż w rzeczywistości. Flora Blythe. Piękno było gwiazdą polarną Waltera, jego przewodniczką. Wiemy już, że piękno będzie towarzyszyć mu teraz już zawsze, mamo. Pieśń o wiośnie. Cygański wiatr, co gra i dmie, gdzie pęka buku pąk. Niech wie, że słyszę wiosny śmiech w srebrzystej mowie łąk. O mgiełko, wtoczyć mleczny kłąb w zielony dziki jar ty chciej. Gdy w gazie sukni skrywasz klomb, królowej służysz swej. Ziarenko, w żyznej glebie tkwisz, chwyć słońce, deszcze pij, z radością swej powłoce śpisz, narodzin pulsie bij. Nadziei fiołek kwitnie już, tak kwitniesz u mych nóg, obsypie drogi szkarłat róż, gdy wiosnę zwróci Bóg. Walter Blythe. Dr Gilbert Blythe. Owszem, Bóg zawsze zsyła wiosnę, dzięki mu za to. Zuzanna Baker. Choć w tym roku nadeszła dość późno, żonkile dopiero zaczynają rozkwitać do siebie. Jakże Walter kochał żonkile. Ania Blythe. Kiedyś lubiłam zimę, nawet przez ostatnie 20 lat. Teraz jednak zastanawiam się, jak moglibyśmy ją przetrwać, gdyby nie nadzieja na to, że po zimie przyjdzie wiosna.
Dr Gilbert Blythe. Czyżby życie u mego boku było aż tak ciężkie, Aniu? Zuzanna Baker w myśli. Kochany doktor musi zawsze sobie pożartować. Pokłosie. Był taki czas, kiedy byliśmy młodzi. Kto bał się walk? Dziś starość już doskwiera i nawet tchórz też stawał się odważny. Czy wtedy ktoś z nas lękał się umierać? A zbrojny lud diabelskim wybuchł śmiechem i zapach krwi piekielną radość wzniecił. I była noc, gdy z mych rąk zginął człowiek i tyle gwiazd i księżyc jasny świecił. Tak młody był, że mógł być moim bratem. Nie czułem nic, patrzyłem nań wesoło, jak kuli strzał śmiertelnie wskroś go przeszył. Tak smukły był i tak miał blade czoło. Uniosłem broń w geście mojego męstwa, wokół wróg i martwe, krwawe ciała i zapach krwi, co jeszcze ostygała. I triumf mój, i gorzki smak zwycięstwa. Kto młody był, ten starość znosi godnie, lecz piękna już, choć bliskie, nie zobaczy. Bo myśmy już stanęli u wrót piekieł, ich straszny żar poranił nasze oczy. Szczęśliwsi są ci, którzy zmarli wcześniej, bo pamięć ich przez śmierć jest wyczyszczona i mogą trwać w spokojnym zapomnieniu. Bo ginie pamięć, kiedy człowiek kona. Nie minie wstyd już nie zapomnimy, nienawiść trwa i wróci wstyd o świcie. Spokojny sen nie naszym przeznaczeniem, bo z moich rąk ktoś kiedyś stracił życie. I niesie wiatr, głosy i różne dźwięki. Nieważne, gdzie skieruję swe spojrzenie, tam gaśnie świt i wraca to wspomnienie człowieka, co z mojej umierał ręki. Walter Blythe. Wiersz ten został napisany gdzieś we Francji w roku bitwy pod Carlet. Został przesłany do matki z resztą rzeczy Waltera. Nie czytała tego wiersza nikomu z wyjątkiem Kuby Blythe'a, który twierdzi: Walter nigdy nikogo nie zabił, mamo, ale widział, widział to. Ania Blythe spokojnie. Jestem wdzięczna, że Walter nie powrócił. Obawiam się, że nie mógłby żyć z takimi wspomnieniami.
A gdyby teraz ujrzał, jak bezowocne okazało się ich poświęcenie, gdyby ujrzał potworności Holokaustu. Kuba Blythe, myśląc o Kubie juniorze i młodym Walterze. Wiem, wiem. Nawet ja, choć skórę mam twardszą niż Walter. Ale porozmawiajmy o czymś innym. Kto powiedział? Zapominamy, bo musimy. Miał z pewnością rację.